Siemanko, to jest kolejny odcinek z serii Od Ursusa do Luksusa. I w dzisiejszym odcinku będziemy siać naszą dwunastką. I będziemy siać rzepak. Tak? Co ostatnio było? Soja ostatnio była. To teraz rzepak sobie zasiejemy. Hmm, jadę już po siewnik. Tutaj przed chwilą nawóz rozsiewałem. Szybko poszło, nie chciałem tego na odcinku pokazywać, bo to aż za szybko leciało, więc no. Rozsiałem i, i spokój. Więc napiszcie hashtag siewy, to wam przyniosę serduszko. O, czekajcie, tylko co ja tu mam ustawione? Rzepak. Czekajcie, bo jeszcze muszę pojechać na pewno. E, e, zostawiajcie suby z dzwoneczkami koniecznie, bo lecimy po pięćdziesiąt subów. Zostawiajcie łapki w górę, wpadajcie do mnie na Instagrama, bo tam powinna się pojawić za niedługo nowa fotka. Mm. I co więcej, i wpadajcie na grupę na Discordzie. E, oj kurde, nie to kliknąłem. Dobra. Ładujemy rzepaczek. No i za niedługo trzeba będzie robić sianokosy, bo ktoś mi belki ukradł normalnie, widzowie. Bo o. Tutaj miałem belki siana, a teraz nie mam. Ukradli mi. Jeśli będzie od nowa sianokos robić, no. I w następnym odcinku e, pojedziemy do mechanika nareszcie odebrać prasę. Bo dzwonił do mnie, że już mogę odbierać, że jest już e, naszykowana do odbioru i tylko pojechać i wziąć, nie? Więc my tak zrobimy, że pojedziemy i weźmiemy. Hmm. I co więcej? No i ja dzisiaj nareszcie jeździłem na motorze. No, ale się fajnie jeździło. Nie, wczoraj, bo wy to oglądacie w środę, a ja jeździłem wtor- we wtorek na motorze. Sobie. Ale zajebiście normalnie. To, ale ciężki ten motor mój, co ja jeżdżę. No. Ale jak ja się na tym nauczę jeździć, to ja już na innych będę umiał jeździć, więc jest git. I normalnie cacy się jeździ, widzowie.
Jak ktoś się zastanawia, czy jeździ, czy jeździć, czy uczyć się jeździć na motorze, to polecam. Zajebista zabawka. O. O, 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 dobra, przyjechałem. No nie no. On to ma wyczucie czasu. Kurde. Widzowie, czekałem na Najsa dobre jakieś pół godziny, jak nie lepiej. A jak już się wkurzyłem i postanowiłem na, zacząć odcinek, to on akurat przylazł. No co za... Czekajcie, widzowie, wezmę go odciszę, to go posłuchacie chociaż wymówki. Tu i tu. No, przywitaj się, Nice, i słuchamy twojej wymówki.
Cześć.
Dlaczego cię tyle czasu nie było? Jak ja już, kurde, siedziałem z pół godziny bezczynnie i się wkurzyłem i postanowiłem zacząć nagrywać. Trzy minuty, cztery minuty, cztery minuty nagrałem.
Ej, ile już nagrałeś? A może weź skończ, to nagramy we dwoje szybko.
I słyszę tup, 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 tup lizie. Ale po co? Jak już dosyć spory kawałek pola nagrałem.
A, no to dobra.
Mm, tak, dosyć spory kawałek pola nagrałem. No genialnie.
Dobra. No ja nie będę na razie uczestniczyć w odcinku, bo no niestety, no musiałem pomóc na górze u wujka, bo tego kury trzeba było rozprawić i jeszcze rozprawić na, wiesz, na ćwiartki. No w sensie wiesz, o co chodzi, nie? Że skrzydełka i tak.
Wiem, wiem, no. Skrzydełko czy nóżka?
Co?
<laughs> Skrzydełko czy nóżka?
<laughs> Jasne, że jedno i drugie. <laughs>
<laughs> O, ale ty jesteś normalnie. No ale siedziałem z pół godziny bezczynnie. A jak już się wziąłem za odcinek, to słyszę tup, tup, tup lizie.
No niestety. Ale nagramy dzisiaj dwa.
O nie, nie chce mi się.
Weź, please. Ale wtem nagralibyśmy dzisiaj dwa, to, to byśmy mieli dzień z głowy.
I tak jutro trzeba byłoby nagrywać.
Przy... Po co?
No tak o, dla jaj.
Ej, a jaką serię byśmy nagrywali, jakby drugi odcinek byśmy nagrywali? Jaki byłby?
E, całe życie na kredycie.
Jak?
Całe życie na kredycie.
Co się nagrywaliście?
No.
A, no dobra, spoko.
Siok. No, ale wracając, wracając widzowie do tematu, to moto to jest akurat, no, fajna zabawka.
Weźcie się.
Czekaj, a ty, bo zapomniałem, ty na jeździłeś? Co nie? Wyładowałem. Szlak. Zapom- nie to kliknąłem i zamiast, kurde, wyładowałem wszystko. E, czekaj, Nice, bo zapomniałem. Ty jeździłeś na motorze, czy nie?
Mm, nie.
No, ale to moto to fajna zabawka jest. Polecam. Bo ja jeszcze, jak wy to oglądacie, to ja na motorze jeździłem w wtorek.
Nie, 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 nie.
Cichaj, nie wrzeszcz! Jak wy to oglądacie, to ja jeździłem na motorze we wtorek, czyli wczoraj. I jeszcze dzisiaj, jak będzie ładna pogoda, to sobie pojeżdżę. No i cac. I teraz to można jechać na panienki. <laughs> To nie nice?
Chyba na Mamma Mia wsadź serdu.
<laughs> Ja, o ty kurde.
Wiesz. <laughs>
A ty jesteś pusty jak beczka.
Ale i to jest mięta z jedną łyżeczką cukru.
Co?
No, piłeś kiedyś miętę?
No.
No. I ja piję właśnie teraz miętę, yy, ten, miętę z jedną łyżeczką cukru. Jedną.
No i co w związku z tym?
No jest takie dobre.
No i?
No i, no i, no i, i cię wygnoi.
A ja piję, a ja piję, co ja piję? E, Zbyszka piję z limonki.
Nie. <laughs>
<laughs> No, taki napój normalnie. Zbyszko trzy.
Mieszkamy.
Limonka, widzisz?
No. Mhm.
Zbychu! Zbycha chlam. I Zbycha mam. Kurde, ale na znacznikach się wygodnie robi. Nie sądziłem, że aż tak wygodnie na znacznikach się robi. Ja cię kręcę. Bez żadnego mijaka. No kurde. Żul.
Dzium, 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 dzium. No, i jedno pole już będzie prawie zasiane. Tutaj to ja w zasadzie odcinek z siewów zrobię tylko. Co dzisiaj nie zasieję, to zasieję sobie poza odcinkami. Nie wiem, jutro na przerwie albo pojutrze, nie wiem. Kiedyś na pewno. No, to co?
Ej, szczerze teraz nie wiem, co mam robić.
Idź kurczaki rozprawiaj.
<laughs>
Dobrze.
Kurczaki rozprawiać. <laughs> Ale mówiłem, czekaj, ja z tobą nagram.
Zbyt... O kurde, a mi się kichło. <laughs> No ale jak ja już siedziałem pół godziny bezczynnie, nic nie robiłem, no to się wkurzyłem i stwierdziłem, że sobie nagram, nie? No a jak ja, jak ja już zacząłem nagrywać, to słyszę, trzy minuty nagrałem, a ty idziesz top, top, top. A ja mówię, no kurde, zajebiście, tylko mu zarąbać to.
Pietrówką.
Wystarczy młotek.
<laughs> Jakie motyka. <laughs> O której kończysz ten y, odcinek? Tak z ciekawości.
Nie wiem, za dziesięć minut. Bo już jest dziesiąta minuta od odcinka.
A. pięćdziesiąt sześć, dobra.
Nie.
Ej, ale nie, no dawaj dzisiaj nagrajmy dwa.
Nie chce mi się facet, ja chcę spać.
No ja też chcę spać, ale...
No, no to widzisz, to się zgadzamy.
Ej, to w sumie ja po co to jeszcze jest? Ale nie nagrajmy dzisiaj dwa, to będzie jutro mniej nagrywania. Czy tam kiedyś. Takiej, żeby nie było takiej sytuacji jak wczoraj, przedwczoraj, wczoraj.
Ale jak? Ale jak? Jak wczoraj, przedwczoraj.
No, że ten, i, jak to robiliśmy? I, co my robiliśmy?
A, że wczoraj co, co mody.
A, usuwaliśmy mi-
Ale to, no to wtedy z tego dnia to ja sobie po tym. Jak już, kurde, zarąbałem zgrabiarkę. Jak już usunęliśmy mody, to po, us po usuwaniu ja nagrałem sobie odcinek sam z serii czwartej.
A.
Więc było, były, są od jakiegoś, od niedzieli bodajże, czy nawet od soboty, są odcinki codziennie. Albo nawet od dwóch tygodni, albo trzech, bez przerwy już.
No jest.
Ej, czekaj, a ty... A nie, dobra. Ty Nice będziesz brał tą słomę z pola u siebie?
Chyba nie, a co?
Bo nie pamiętam, jak żeśmy się umawiali, bo... Chyba umowi-, umówiliśmy się, że słoma miała być dla mnie, tak? Czy nie? Bo już nie.
A, tak!
Tak się umawialiśmy? To ja nie będę siał u siebie żadnego pola pszenicy, czy tam jęczmień, czy tam sobie owiec.
No.
Bo mi to na razie nie jest potrzebne, a ten... A słomę będę miał. Więc no. No i zaraz posianie wezmę seta.
Tak. Ty mówiłeś, że to będą w te, w rolki mają być.
Jak? Jak w turtki? Ja swoją Sigmą będę chyba prasował. Przyjadę, sprasuję.
Nie, ty mówisz, że belki ten, zwykłe belki te okrągłe.
W tur-, w turtki.
Bo, zwy, bo swoimi mówiłeś, że nie, bo tego. Bo jak to? Bo ty masz takie, że trzeba ci lek, ciut większe.
Ja właśnie tak za bardzo nie pamiętam, żebym coś takiego mówił. Ale ten, y, dzisiaj zadzwonił do mnie mechanik, że już mi Sigma, <clears throat> że już Sigma jest moja, ta moja kostkująca gotowa do odbioru, że już zrobił. Więc no. I mogę swoją...
O, przepraszam.
Rozwala biurko, kurde, wszystko psuje.
Nie, bo te,
Nie, i ten.
bo piłem właśnie tą miętę i właśnie ten.
I co, żeś wylał?
Nie.
Tak. Mm, jak to się nazywa? Eee. O, nie. Zadzwonił do mnie mechanik właśnie, że już jest Sigma moja do odbioru gotowa. I właśnie się zastanawiam tak, czy pożyczać od kogoś prasę yy, rolującą, czy jednak moją Sigmą sprasować.
Ale to, to nie wiem, ja ci mam dać odpowiedź, czy co?
No doradź mi.
Nie wiem, no ja bym zrobił prostkujące, yy, znaczy ten, belujące.
No okrągłe.
No okrągłe, no tak czy siak.
No, tylko że to...
Bo ja prasę bym ci nawet załatwił.
No i chyba to tak będzie, trzeba będzie zrobić, a te... A tą moją Sigmę to od razu teraz po remoncie wystawi się na jakimś O L X-ie czy czymś.
Może ktoś akurat będzie chętny kupić.
Bo ogólnie właśnie on tą prasę, on tą prasę będzie sprzedawać, chce sprzedawać, tylko że na razie nie wie komu i za ile.
No to może się z nim, to może się z nim dogadam, że kupię od niego tą prasę. Akurat.
Nie no, ja tak właśnie się spytałem, nie? On to mówi, że trzy tysiące za nią.
Ła, trzy tysiące to będę miał za Sipmę.
Bo on, on, on nie? On, on mówi, że niech idzie ona, bo on i tak jej nie będzie używać, a przecież nie będzie mnie trzymać dla dar- na darmo. To po co mi to?
No, to mi się, to ja akurat kupię. Sprzedam moją Sipmę. Bo moja Sipma ze cztery jest warta po tym remoncie, bo ja już ją widziałem, jak ona wygląda po tym remoncie. Ładna. Zielona taka.
No.
Mm. Odremontowana, nic nie puka, nic nie stuka. Igła. Stan igła.
Normalnie yy, z tego,
Prosto z salonu.
z fabryki przywiozła.
No, ty się śmiesz, ale ona dosłownie tak wygląda, jakby, jakby była prosto z salonu.
No, się bardzo cieszę.
Nie no, ale ten facet to się akurat postarał. No.
A ty do, oddawałeś tego, co ja sześćdziesiąt oddawałem, tak?
No. Do tego samego.
No to właśnie, to za, za,
No. I, be, i będzie trzy pola zasiane na odcinku. Tylko jedno mi zostanie do zasiania poza odcinkiem. <clears throat> Ej, i co? I co, nice? To jeden nagrywamy, czy dwa? Chcesz koniecznie?
nie no, dwa.
Mi się nie chce trochę. Bo jest już godzina...
No mi też się nie chce, ale ja wolę...
Jest godzina dwudziesta druga, a jak ja się położę, kurde, o tej dwudziestej trzeciej jak zwykle, no to ja jutro ledwo żywy z łóżka wstanę na, tele, na lekcję.
Słuchaj, właśnie nie wiem, bo mi się by przydało ten jeden odcinek. Bo jakby jeden ani drugi nie mógł nagrywać, ani trzeci nie chciałoby się mu, to
No to sam ogarnę proszę.
w sensie, no dobra, no jak chcesz, tylko ja ci mówię, że dopóki mogę.
A tobie nic nie trzeba pomagać na odcinkach? Ogólnie widzę, wpadajcie do kanału Najsa, link macie w opisie.
No.
Ogólnie to nie wiem, co mam nagrać, ale też
Ostatnio były chyba żniwa u ciebie. Albo nie. Nie!
nie, się.
Siewy były. No to co?
Mhm.
Zrób poza odcinkami oprysk nawóz, czy i chwastowanie. I ja ci mogę, ja ci mogę pomóc w tych żniwach.
Nie no, tak, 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 tylko że nie wiem dlaczego. Nie, no spoko, spoko. No ja już mam koncepcję, jak to ma wyglądać, w sensie, jak ma to wyglądać w ogóle.
No, ty byś kosił kombajnem, a ja bym ci podjeżdżał.
Tylko, no, dobra. E, nie, bo ja już mam koncepcję, jakbyśmy to zrobili, tylko że coś mi się zepsuło z farmingiem, nie? I ten. Ile się czeka farmingowych dni w farmingu yy, na ten, na zboże?
Na co?
Na zboże.
A ja wiem. Kilka. Z dwa, trzy. Nie jestem pewien, ale jakoś tak.
Właśnie. Kurde, no właśnie, bo ja mam nie na cały dzień odpalonego, serwer był cały dzień odpalony w farmingu, nie?
A, a nie kliknąłeś pauza?
No właśnie nie, to nie. E, ile ci jeszcze odcinków?
A był czas przyspieszony na maksa, czy na sto dwadzieścia, czy na jeden?
Bo może ja bym wszedł teraz i szybko ten.
No to tam ogarnij. Wejdź teraz ogarnij, to ja ci mogę pomóc w odcinku. Czemu nie?
Co byśmy... A, dobra.
Dawno u ciebie na serwie w ogóle nie byłem, to ciekawie będzie.
A, tak, ale to wiesz, co bym musiał jeszcze zrobić?
Co?
Wziąć yy, tego. Bo ja wziąłem je, jednoosobową grę.
No to wypierdzielaj.
No wiem właśnie. Zaraz wyjdę i zaraz wyjdę.
Nagramy. No i w zasadzie wyjdzie po twojej myśli, bo nagramy dwa odcinki, tylko nie dwa do, do mnie na kanał, tylko jeden do mnie, drugi do ciebie. No. I co? O, już dwudziesta minuta odcinka. Dobra, zasieję jeszcze to pole i kończę. Ej, jesteś nice? Czy cię wywiało?
Tak, jest. Słyszysz?
No słyszę, słyszę.
No.
No i pitasz. Dobra. Jednak nie będę kończył. Sobie tam jutro dokończę te zasiewy. Dobra widzowie, to w dzisiejszym odcinku to by było na tyle i do następnego.
Ale no.
Cześć.